Bracia, jak wiecie, na co dzień zrezygnowałem ze smartfona. Na miasto wychodzę z nim niezmiernie rzadko, tylko wtedy, gdy przewiduję jakąś potrzebę rozszerzonej łączności. Jest mi lepiej, jest mi fajniej. Chodziłem z Hammerem. Problem z tym Hammerem jest taki, że Hammer, którego kupiłem, waży mniej więcej tyle samo, co to. Ma te bajery, ma latarkę, ma baterię, która trzyma dwa tygodnie. Ale jak chodziłem z takim małym Philipsem, co przypomina Nokię, to czułem się taki tajemniczy. Wyciągając taki oldschoolowy telefon, zwracasz na siebie uwagę, bo nie jest to sposób na ukrycie się, bo najmniej się oczywiście będziesz rzucał ze smartfonem w oczy, ale nie zmienia to faktu, że taki mały telefonik, który prawie nic nie waży, ma swój ogromny urok i wyciągając go, rzeczywiście ludzie na ciebie patrzą albo jak na dealera, albo na kogoś, kto po prostu jest inny. Gdy przesiadłem się na Hammera, tej nagrody już nie miałem, ze względu na to, że ja zauważyłem, że tych Hammerów używa służba zdrowia. Na przykład cały psychiatryk w Bolesławcu tego używa, w kebabie w Chocianowie widziałem podobnego. One są w użyciu. To są w miarę popularne telefony. One są na tyle duże, że też nie zwracają uwagi, więc pomyślałem sobie, poszukam sobie super małego telefonu. Tu macie zapalniczkę, a tu macie telefon, on się nazywa J dziewięć. Połowa wielkości zapalniczki. To jest telefon z klapką i przy otwarciu jest wielkości zapalniczki. Zobaczymy, czy działa. Raz, dwa, raz. Halo? Więc to, to działa. Niestety u mnie na wsi sygnał jest na tyle słaby i jak się domyślacie, antena nie jest najwyższej jakości, więc w domu akurat sieci plus średnio. Na zewnątrz u mnie gdzieniegdzie na podwórku, ale gdy wyjeżdżam na przykład do Chocianowa, czy do Bolesławca, czy jestem nawet w Gromadce, to bez problemu jestem w stanie tym wykonywać połączenia, odbierać połączenia. Zaznaczam, że on działa w systemie dwa G, czyli od dwa G niedługo Unia Europejska, w tym Polska, będą odchodzić, żeby zwolnić częstotliwości na pięć G i sześć G, ale póki co jeszcze przez parę lat możecie się takim czymś pobawić. Jakość połączeń jest mocno taka sobie, ale jesteś w stanie utrzymywać kontakty. Nie potrafię na tym zapisać telefonu niestety, nie jestem w stanie wprowadzić imienia, nie dlatego, że mam za małe palce, ale po prostu on jakby nie przyjmuje takich informacji. S M S-y na tym da się pisać, chociaż nie jest to łatwe. Ma to Bluetootha, więc może działać jako dodatkowa słuchawka do smartfona. I się zastanawiałem, na co mnie to. Po pierwsze, założenie jest takie, że to ma być dyskretny telefon. Uwierzcie mi, nie ma nic dyskretnego, gdy w sklepie wyjmiecie coś takiego i powiecie: halo, siema, co tam?
Wszyscy się lampią, wszyscy się wypytują o to, więc jeżeli chcecie dziewczynę jakąś wyrwać na telefon, to zamiast kupować iPhone'a szesnaście, to za sześćdziesiąt złotych z AliExpressu, bo na Allegro za sto sześćdziesiąt to kupicie, czy tam za sto osiemdziesiąt, za sześć dych jak poszukacie, taką J dziewięć sobie możecie skołować. Więc mamy jedno zastosowanie, można poznać ciekawych ludzi, bo naprawdę wiele osób się pyta o to, co to jest w ogóle, co to jest, co to jest, po co ci to, chłopie. On nawet tutaj ma, zobaczcie, taką zawieszkę, żeby z tego zrobić bryloczek. Gdy otworzyłem to pudełko, zauważyłem, że on jest wykonany z niskiej jakości plastiku. System operacyjny, który ma wgrany, jest jakiś taki generyczny, bo ma wiele opcji, które tutaj się nie sprawdzą, które nie działają. Na przykład radio F M. W momencie, jak odpalasz tą opcję, on każe ci podpiąć słuchawki. On nie ma wejścia słuchawkowego. Jedyne wejście, jakie ma, to tutaj pod klapką wchodzi karta SIM, a tutaj macie na mikro U S B, niestety nie na U S B C, ładowanie. Gdy to otworzyłem, zacząłem się tym bawić, pomyślałem sobie, z tym zasięgiem, z tą antenką, bez żadnych funkcji, mogę sobie to wsadzić w dupę. I rzeczywiście, on, podejrzewam, bracia, jeszcze nie sprawdzałem, ale to opitolić w jakąś, w jakiś woreczek foliowy, lubrykant, spokojnie. Na tyle, na tyle miałem dużo misji medycznych z Amerykanami na sorze, że wiem, że nie takie rzeczy facetowi wchodzą w dupę. Ja byłem w życiu aresztowany w trzech krajach. Nie, nie siedziałem w więzieniu, ale byłem w areszcie. Byłem w Polsce, w Anglii i w Korei, ani razu nikt mi do dupy nie zaglądał. Więc spokojnie można to do pudła przemycić. Do więzienia już gorzej. Ale do aresztu, to chyba że mocno narozrabiałeś, to cię już sprawdzą. Można go oczywiście schować na, na ciele, bo on się zmieści w skarpetce. Jest to bardzo dys-, to, to się zmieści praktycznie wszędzie. Więc jest, do E D C można sobie wsadzić jako, jako, jakąś taką awaryjną sprawę. Ale wracając do wkładania do dupy, to od razu powiem, jeżeli już macie chytry plan, żeby włączyć go na wibrację, wsadzić sobie do dupy i do siebie dzwonić, to po pierwsze myślę, że zasięgu nie złapiecie, bo to ma słabą antenę w porównaniu do Hammera czy do smartfona, bo sieć Plus u mnie w domu chodzi słabo, ale chodzi, a tutaj w ogóle nie chodzi. Jak wyjdę na zewnątrz, to gdzieniegdzie łapię. Bo mówię, w terenie bardziej zabudowanym bez żadnego problemu. Tutaj w ogóle nie ma co dyskutować, działa. System operacyjny jest generyczny dla jakichś takich mikrotelefonów czy innych gównianych telefonów, więc ma możliwość włączenia wibracji, ale on nie ma silniczka do wibracji, więc ten plan, o którym mówiłem, może Wam, bracia, nie zadziałać, więc jeżeli byście brali pod uwagę zakup takiego gadżetu pod kątem autostymulacji stref erogennych, to, to nie, to nie, to, to, to po prostu nie chcę Was wprowadzać w błąd, bo może Was czekać duży zawód. Ale Wam powiem, bracia, jedną rzecz. Mi on się strasznie podoba.
Jest tak absurdalny, tak absurdalnie mały. Ludzie na przykład nie wierzą mi, że on w ogóle działa. Pani w kiosku ostatnio, jak to zobaczyła, powiedziała, pokaż mi to. Zaczęła wydzwaniać do siebie, zaczęła ze mną rozmawiać przez ten telefon. Trzymała mnie w kiosku, póki w jej smartfona nie wbiłem linka do tego produktu. Ona powiedziała, że absolutnie sobie natychmiast takie coś zamawia. No, ma to swój urok, słuchajcie. Ile trzyma bateria, nie wiem. Podejrzewam, że niezbyt długo. Myślę, że tak dzień, dwa może, ale to na tyle go nie używałem. Pod kątem jakimś szpiegowskim czy survivalowym, no to ja nie wiem, bo to nie jest zbyt solidny sprzęt. Nie ufałbym mu w ogóle. Zasięg ma słaby, nie ma latarki. A tak jak mówiłem na początku, jak robisz tak, siema, to ty jesteś osobą, która się najbardziej rzuca w oczy. Myślę, że jest to fajny, ciekawy gadżet. Wątpię, czy komukolwiek się przyda. Ja go noszę, bo on jest po prostu... No, no ludzie, no. Jak, jak, jak go nie kochać? A, i jeszcze ma taką super szpiegowską opcję, że możesz sobie zmienić głos. Że brzmisz wtedy jak dziecko, jak robot, albo obniża ci głos, więc możesz jeszcze ukryć swój głos. Nie wiem po co, ale masz taką możliwość. Jeżeli uważasz, że taki telefon ci się przyda, zastanów się trzy razy, zanim go kupisz. Na szczęście wydatek nie jest duży, a dziewczyny na pewno na niego lecą. Trzymajcie się.